Wiedzieliście, że Warszawa, nasza stolica, przoduje w europejskich, a niekiedy nawet światowych rankingach smogowych? Zanieczyszczenia powietrza, które potocznie nazywamy smogiem, powstają u nas przede wszystkim w wyniku spalania paliw kopalnych, czyli na przykład węgla czy ropy. Każdego dnia po Warszawie odbywa się średnio milion podróży samochodami, z czego 17% autami z silnikami diesla, które emitują ponad 50% wszystkich szkodliwych dla zdrowia pyłów zawieszonych pochodzących ze spalin. Do niedawna sądzono, że zanieczyszczenia te negatywnie wpływają tylko na nasz układ oddechowy, ale dziś już wiemy, że upośledzają także funkcjonowanie układu nerwowego, krwionośnego oraz immunologicznego, powodując szereg poważnych schorzeń, w tym nowotwory. Na negatywne skutki smogu najbardziej narażone są kobiety w ciąży, seniorzy, osoby z chorobami przewlekłymi, a przede wszystkim dzieci.
Uważam, że kwestie wpływu jakości środowiska na zdrowie i rozwój naszych dzieci są wciąż bagatelizowane w naszym kraju.
Ja sobie nie zdawałam z tego sprawy, jak bardzo właśnie smog transportowy i to, że te stare samochody zanieczyszczają i są szkodliwe.
Jako rodzic najbardziej się obawiam tego, że smog wpłynie na zdrowie moich dzieci. Zauważymy efekty takiego zatrucia dopiero w momencie, kiedy już będzie zdecydowanie za późno na jakiekolwiek działanie.
W istocie w Polsce dosyć późno zabieramy się za działania na rzecz walki ze smogiem, ale lepiej późno niż wcale. Sprawdzonym w wielu europejskich miastach sposobem jest wprowadzenie stref czystego transportu, czyli obszarów, do których najbardziej emisyjne auta wjechać nie mogą. Warszawa planuje utworzenie takiej strefy na obszarze Śródmieścia i otaczających je dzielnic. Projekt ten trafił właśnie do konsultacji społecznych i przez niektórych został odebrany jako zamach na wolność.
Jako osoba, która korzysta z auta, nie boję się tego, że ktoś mi odbierze moją wolność, bo prawo do zdrowego rozwoju naszych dzieci jest dla mnie naprawdę o niebo ważniejsze niż to, czy będę miała zagwarantowany komfort podjechania autem wszędzie, gdzie tylko sobie wymarzę.
Kamila jest mamą trójki dzieci, w tym Julka, który porusza się po Warszawie, korzystając z transportu publicznego.
Ja zawsze <laughs> mam obawy o ilość absorbowanych zanieczyszczeń, jakie pochłania Julek, chcąc nie chcąc, codziennie na trasie szkoła-dom. Niestety już pojawiły się objawy astmy oskrzelowej. Wydaje się, że nic nie możemy zrobić. Właśnie strefy czystego transportu na ten moment są takim rozwiązaniem realnym i dlatego powinniśmy zabiegać o to, żeby jak najszybciej pojawiły się w naszym mieście.
Podobnie uważa Nina, która mieszka z rodziną na Starym Mokotowie.
Mieszkam między ulicą Niepodległości a Wołoską, więc to są dwie wewnętrzne autostrady. To się czuje po prostu.
Róża od kiedy skończyła 2 lata oszalała na punkcie swojego rowerka, więc wszędzie nim jeździ. Do żłobka mamy 7 minut. Natomiast już jest zawsze bardzo dużo samochodów. Mnie regularnie przeraża ilość samochodów z włączonymi silnikami, nawet stojących. Zawsze mówię Róży, że jest włączony silnik, więc przyspieszaj, przejeżdżamy, pychamy się, żeby nie wchodzić w chmurę smogu czy spalin. Z mojego punktu widzenia jest to nierówna walka.
Jako rodzic nigdy nie przypuszczałem, że to powietrze w mieście, w którym żyję, będzie miało tak negatywny wpływ na życie moich dzieci. Nawet pediatra nam mówi, że jakby nie ma tutaj żadnych wątpliwości, szczególnie, że mieszkamy przy bardzo ruchliwej ulicy i wszystkie okna mamy tak naprawdę od strony ulicy, więc nie za bardzo mamy nawet jak przed tym uciec w naszym własnym domu.
Córeczki Bartka chorują z powodu spalin generowanych przez auta poruszające się po śródmieściu, chociaż ani on, ani jego żona nie przyczyniają się do ich powstawania.
Na co dzień poruszamy się tak naprawdę tylko i wyłącznie rowerem. Mamy rower cargo, możemy nim przewieźć bez problemu trzy córki. Załatwiamy nim wszystkie sprawy, więc zarówno jazda do przedszkola, jak i na zakupy, czy do kawiarni. A o ile infrastruktura na to pozwala, no to faktycznie bardzo przyjemnie się jedzie. Regularnie poruszam się po Śródmieściu, akurat Śródmieście jest w planach do objęcia strefą czystego transportu. Natomiast nie rozumiem zupełnie, dlaczego na przykład Mokotów i Ursynów nie będą w ogóle w tej strefie. Także myślę, że zdecydowanie mogłaby być większa i szybciej wprowadzona.
Tak? To jak byś przekonał przeciwników strefy w Warszawie?
Ja bym bardzo chciał, żeby osoby, które są bardzo negatywnie nastawione do strefy czystego transportu, spróbowały takiego życia bez samochodu nawet na 1 czy 2 dni, bo to jest dużo mniej straszne niż się wydaje. Strefy, które są zamknięte dla samochodów osobowych, są tak naprawdę bardziej przyjazne. Nowy Świat jest tutaj świetnym przykładem.
Miejsca, w których wprowadzono strefę czystego transportu, a jest już ponad 300 takich miast w całej Europie, są miejsca, które sprzyjają każdemu, zarówno biznesowi, jak i zwykłym mieszkańcom. To jest ten kierunek, którym powinniśmy zmierzać.
Oponenci strefy czystego transportu twierdzą, że to mimo wszystko zbyt ekskluzywny pomysł jak na polskie realia, bo ograniczenia dotyczące starych diesli uderzą w najuboższych.
To jest raczej argument wytrych. Najbiedniejsze osoby wcale nie jeżdżą codziennie samochodami.
To właśnie transport publiczny, czy chociażby poruszanie się na rowerze jest dużo tańszym rozwiązaniem niż poruszanie się starszym samochodem, bo jednak samo utrzymanie takiego samochodu też kosztuje.
Wiedzieliście, że koszt leczenia skutków smogu w Warszawie szacuje się na około 6 miliardów złotych rocznie? To więcej niż koszt budowy środkowego odcinka drugiej linii metra. A może by tak zupełnie zrezygnować z aut i po problemie?
Nie wierzę w to, że możemy zupełnie przestać korzystać z aut. To też nie o to chodzi. Chodzi o jakąś taką równowagę w korzystaniu z tego dobrobytu, który mamy. Zwłaszcza gdy na szali stawiamy jakby z jednej strony nasz komfort, a z drugiej strony zdrowie nasze, naszych dzieci, osób, które kochamy. To ja wierzę w to, że tutaj nie powinniśmy mieć żadnych wątpliwości.
Kilka miesięcy temu w toku konsultacji społecznych władze Krakowa zdecydowały się objąć strefą czystego transportu całe miasto. Konsultacje w Warszawie trwają do 25 kwietnia, więc zarówno kształt strefy, jak i obostrzenia dotyczące jeżdżących po niej aut są jeszcze sprawą otwartą.
Jeśli zdrowie waszych dzieci jest tak samo ważne jak zdrowie mojego dziecka dla mnie, to jest dobry czas, żeby dać znać miastu, że chcemy, aby nasze dzieci oddychały czystym powietrzem.
Weź udział w konsultacjach. Zawalcz o strefę czystego transportu w twojej dzielnicy. Wykurz smog i daj sobie oraz twoim bliskim odetchnąć.